Wielokrotnie słyszałem frazę, że człowiek to rozumne zwierzę. Pozwolę sobie jednak nie zgodzić się z tym. Które zwierzę zabija dla przyjemności? Które zwierzę znęca się nad innymi? Które zwierzę morduje inne w celu złożenia ich zwłok na jakimś ołtarzu? Widziałem psa, sukę, przywiązaną do budy na bardzo krótkim łańcuchu i tak wygłodzoną, że zjadła własne szczenięta. Widziałem, jak pewien góral w tartaku motywował kijem swojego konia do ciągnięcia kłody drzewa o wadze przekraczającej jego możliwości fizyczne. Oszalałe z bólu zwierzę szarpało się, próbując pociągnąć ten ciężar. Widziałem fotografię psa, którego powieszono na drucie przeprowadzonym przez jego uszy. Pewien człowiek mordował swojego psa, bijąc go deską po nosie i wrzucając do rzeki. Skatowane stworzenie za każdym razem wychodziło na brzeg i wracało do niego, machając ogonem. Myślę, że tyle świadectwa takiego człowieczeństwa już wam wystarczy. Pocieszającym jest fakt, że tacy okrutnicy mogą narodzić się w kolejnym wcieleniu jako zwierzęta i tak odrabiać swoją karmę. Ktoś spostrzegawczy pewnie teraz zauważy, że te okrutnie traktowane zwierzęta to mogą być właśnie tacy ludzie. Możliwe. Tego się nie dowiemy. Są jeszcze inne patologie idące w drugą stronę, kiedy to pies, kot czy koń jest ważniejszy od członków rodziny. Mówią, że zwierzęta są głupie. Czy widzieliście kiedyś ptaka, który łowi ryby, posługując się kawałkiem chleba jako przynętą? Ja widziałem dwa sfilmowane takie przypadki. Ptak wrzuca kawałek chleba do wody i czeka. Kiedy ryba podpływa, to szybko wyjmuje przynętę. Potem cykl się powtarza, aż do momentu, gdy ryba znajdzie się tak blisko, że można ją złapać. Potem już chleb zostaje w wodzie, a ryba jest konsumowana. Delfiny są tak inteligentne, że w Italii zakwalifikowano je jako kolejne rozumne istoty obok człowieka na tej planecie. Na YouTubie opisywane są historie, w których zwierzęta przychodziły do ludzi, prosząc o pomoc. Nieraz też ratowały ludziom życie. Pamiętam opowiadaną mi historię z czasów II wojny światowej, gdy koń wyprowadził podczas obławy jednego z partyzantów z lasu pełnego hitlerowców. Okazało się, że nie ma jak uciekać. I wtedy partyzant powiedział do konia: teraz ty prowadź. I koń znalazł drogę ucieczki. Świnka hodowana w domu uratowała ludziom życie, budząc ich w środku nocy podczas pożaru.
Delfiny ochroniły człowieka pływającego w morzu przed rekinami. Jest wiele takich historii. Oczywiście, że ludzie opiekują się zwierzętami i cieszą się ich sympatią. Warto teraz zastanowić się nad swoim nastawieniem do zwierząt. Na zakończenie jeszcze jedna zasłyszana opowieść. Pewien mężczyzna zginął w wypadku, razem z nim zginął jego pies. Trafili w zaświaty. Tam był drogowskaz. Do raju poszedł więc, gdzie mu drogowskaz nakazywał. Obok niego biegł jego pies. Natrafili na pięknie zdobioną bramę. To pewnie drzwi do raju, pomyślał. Chciał już wejść, gdy ujrzał napis: psom wstęp wzbroniony. Nie zdecydował się przejść przez tę bramę i poszli dalej. Szli długo, aż ujrzał inną bramę, nie tak zdobną jak poprzednia, a obok niej siedział ktoś. Mężczyzna podszedł do niego i zagaił: przepraszam bardzo, co to jest za tą bramą? Raj. A z psem można? Oczywiście. A tam wcześniej co było? Piekło. Do raju nie dochodzą ci, którzy porzucają swoich przyjaciół.